Zobacz, jak oni mieszkają.
Tak jest u nas. Jak mieszkają Polacy naprawdę? Dom, który nie jest projektem. Hmm, nie pytam o to, jak chcieliby mieszkać. Nie pytam, jak wygląda idealne wnętrze. Nie pytam, co jest modne. Pytam o to, jak wygląda codzienność. Bo polski dom bardzo rzadko jest efektem jednej decyzji. To nie jest kupiłam mieszkanie i zrobiłam projekt. To raczej tu coś zostało po poprzednich lokatorach, tutaj coś było taniej, tutaj coś się zepsuło i na razie tak zostanie, a tutaj coś się zmieniło, bo zmieniło się życie. Polskie mieszkania są procesem, a nie obrazkiem. I chcę dziś o tym opowiedzieć bez ironii, bez wyższości i bez wstydu. Bo to, jak mieszkamy, mówi o nas więcej niż jakikolwiek raport społeczny. Dom jako historia, a nie decyzja. W Polsce bardzo często nie wybieramy mieszkania idealnego. Wybieramy mieszkanie możliwe. Możliwe finansowo, lokalizacyjnie, życiowo, a potem zaczynamy w nim żyć. Polski dom bardzo rzadko powstaje od zera. On raczej narasta. Jedna szafa pojawia się, bo była potrzebna, jedna ściana zostaje, bo nie było sensu jej ruszać, jedno pomieszczenie zmienia funkcję, bo urodziło się dziecko, inne, bo ktoś wyjechał. W wielu polskich mieszkaniach widać różne epoki, różne etapy życia, różne priorytety z różnych momentów. To są wnętrza, które pamiętają. I to nie jest brak estetyki, to jest zapis historii. Metraż, życie w ścisku, ale razem. Polskie mieszkania często są małe i nie ma sensu temu zaprzeczać. Ale wiesz, co jest w nich fascynujące? To, ile życia potrafimy w nich zmieścić. Jeden pokój bywa salonem, sypialnią, biurem, pokojem dzieci, miejscem spotkań. Jedna przestrzeń musi ogarnąć codzienność, pracę, relacje, odpoczynek. To sprawia, że polskie wnętrza są intensywne, gęste i wielowarstwowe. Nie mamy luksusu pustych metrów, ale mamy umiejętność adaptacji. I to jest ogromna siła. W bardzo wielu polskich domach i mieszkaniach jest coś, czego nie da się kupić w żadnym sklepie. Czas. Mieszkania po babciach, po dziadkach, po kimś, kto tu żył wcześniej, to są przestrzenie, które nie zaczęły się od nas. I często, kiedy o nich mówimy, robimy to z lekkim zażenowaniem. To jeszcze po babci, te meble są stare albo czekają na remont. Ale jeśli zatrzymasz się na chwilę dłużej, zobaczysz coś znacznie głębszego. Stare meble to nie brak nowoczesności. W polskich mieszkaniach bardzo często spotykasz ciężkie drewniane szafy, kredensy, witryny z kryształami, Stoły, które pamiętają kilka pokoleń. To nie są przypadkowe przedmioty, to są nośniki historii. Te meble były kupowane na lata, były reperowane, niewymieniane. Przechodziły z rąk do rąk. I nawet jeśli dziś nie pasują do trendów, one dalej pełnią swoją funkcję, trzymają ciągłość. Mieszkanie po babciach to jak kapsuły czasu. Bardzo często są zamrożone w estetyce konkretnej epoki, pełne drobnych rytuałów, z układem, który dziś wydaje się dziwny, ale te wnętrza, które opowiadają historię powojennej odbudowy, oszczędzania, życia w niedoborze, ale też dumy z tego, co się ma. Każdy przedmiot w takim mieszkaniu ma sens. Nie estetyczny, egzystencjalny. Dlaczego tak trudno to wszystko wyrzucić? Bo to nie są rzeczy. To są wspomnienia, zapachy, gesty, głosy. Stół to nie jest stół. To miejsce, gdzie ktoś jadł codzienny obiad przez czterdzieści lat. Fotel to nie jest fotel, to miejsce, w którym ktoś odpoczywał po pracy. Zegar to tak jakby nie zegar, to rytm dnia. I dlatego w Polsce często mieszamy stare z nowym, nie potrafimy zrobić czystego resetu, czujemy opór przed totalnym remontem, bo wraz z meblami zniknęłaby historia. To nie jest estetyka, to jest tożsamość. W wielu krajach Zachodu mieszkanie zmienia się często, a w Polsce dom trwa, nawet jeśli zmieniają się mieszkańcy. Dlatego polskie wnętrza bywają eklektyczne, bywają niespójne i nie do końca zrobione, ale są zakorzenione. I to jest ogromna wartość, której często nie doceniamy, bo porównujemy się do obrazków z internetu. Nowe pokolenie i stare mieszkania. Co ciekawe, coraz częściej widzimy coś jeszcze. Młodsze pokolenia nie chcą już wszystkiego wyrzucać. Odnawiają stare meble, zostawiają kredens, eksponują stare lampy, bo zaczynamy rozumieć, że nie wszystko musi być nowe, żeby być dobre, że mieszkanie może być dialogiem pokoleń, a nie zerwaniem z przeszłością. I to jest bardzo dojrzała zmiana. Polski dom jako ciągłość, nie performance. Mieszkania po babciach uczą nas jednej rzeczy. Dom nie jest performancem, nie musi być gotowy, spójny czy idealny. Ma być prawdziwy, ma nieść historię, ma dawać poczucie zakorzenienia. I w tym sensie polskie wnętrza z całym swoim ciężarem i bagażem są niezwykle mocne kulturowo. Kuchnia. Centrum świata. Jeśli chcesz zrozumieć polski dom, zajrzyj do kuchni. Bo kuchnia w Polsce nie jest dodatkiem, jest centrum dowodzenia.
To tam rozmawia się o pieniądzach, rozwiązuje konflikty, pije herbatę po ciężkim dniu, siedzi się w ciszy, gdy nie ma już słów. Wiele polskich kuchni jest małych, ciasnych i niedoskonałych, ale prawie każda jest żywa. I to jest coś, czego często nie doceniają katalogi wnętrz, bo one pokazują kuchnię jako przestrzeń estetyczną, a u nas kuchnia jest przestrzenią relacyjną. Rzeczy, których nie wyrzucamy. Polskie mieszkania bywają pełne rzeczy, czasem aż za pełne. Ale za tym nie stoi brak gustu, za tym stoi doświadczenie. Doświadczenie braku, niepewności, przekonania, że lepiej mieć niż nie mieć. W wielu domach rzeczy są zabezpieczeniem, wspomnieniem, dowodem, że coś było. I choć czasem nas przytłaczają, to jednocześnie mówią bardzo dużo o naszej kulturze. Polski dom często przechowuje życie, a nie tylko je dekoruje. Prywatność jako wartość. W polskich domach bardzo ważna jest prywatność. Zasłony, firanki, zamknięte drzwi. Nie dlatego, że nie lubimy ludzi, ale dlatego, że dom jest bezpiecznym miejscem. To przestrzeń, gdzie można być zmęczonym, gdzie można być niegotowym, można być sobą. W kulturze, która była długo wystawiona na brak stabilności, dom stał się azylem. I to jest coś pięknego, a nie wstydliwego. Emocje ponad projekt. W polskich mieszkaniach bardzo często wygrywa emocja. Nie ergonomia, nie trend i nie idealny układ. Stół zostaje, bo jest rodzinny, fotel zostaje, bo daje poczucie bezpieczeństwa, kolor zostaje, bo dobrze się w nim czuję. To nie są błędy projektowe, to są decyzje emocjonalne. Polski dom to nie manifest estetyki, to manifest relacji. Dlaczego to wszystko ma znaczenie? Ten film nie miał nikogo poprawiać i nie miał też nikogo oceniać. Miał zajrzeć do środka. Bo kiedy zaczynamy rozumieć, jak mieszkamy, zaczynamy rozumieć, kim jesteśmy. Polskie mieszkania nie są idealne, ale są prawdziwe. A prawda zawsze jest wartością. Jeśli chcesz, żebym porównała Polskę z innymi krajami, weszła głębiej w jedno pomieszczenie albo opowiedziała o konkretnych typach mieszkań, napisz w komentarzu. I jeśli lubisz takie opowieści do domu, zostań tu na dłużej.